To boli.
私、遺伝疾患 の専門医をしております 神谷と申します。
Jestem doktor Kamiya, specjalista w dziedzinie chorób genetycznych.
単刀直入に申し上 げますが、美咲さんは早老症に侵されている可能 性があります。
Przejdę od razu do sedna. Misaki, cierpisz prawdopodobnie na progerię. Progeria?
詳しい検査をし てみなければ はっきりとは言え ませんが、その兆候が。
Nie postawię diagnozy, póki cię dokładnie nie zbadamy, ale symptomy się zgadzają.
何ですか、その
Co to za choroba?
早老症は発症後急激に白 髪や シワが目立ち始め、皮膚の萎縮や硬化、白内障、筋肉や骨などが脆くなるとい った症状が現れる 病気 です。
Gdy zacznie się rozwijać, pojawią się siwe włosy i zmarszczki, przebarwienia i zgrubienie na skórze i zaćma. Twoje kości i mięśnie staną się słabe.
老化に 伴い 見た目だけではな く免 疫力が低 下し、悪性腫瘍、いわゆ るがんなどが発症するリスクも高まります。
Wraz z postępem choroby oprócz zmian wizualnych osłabi się twój system odpornościowy i mogą pojawić się złośliwe guzki. Drastycznie wzrośnie ryzyko zachorowania na raka.
よく
Nie nadążam.
わかりやすく言えば、人より早く 年を取る病気です。
Mówiąc w prostych słowach, ta choroba przyspiesza starzenie się.